No witam cię serdecznie, dzisiaj do wygrania AWP dwoistość prosto z fabryki, standardowo like, standardowo komentarz, a ja już losuję osobę, która wygrywa widmowego mąciciela. Tak jest. Tylko oczywiście zmienię delikatnie wielkość kamerki, pyk, pyk, pyk. Oczywiście jak nie ma trade linka, to losuję kolejną osobę. 75 komentarzy za X. Za X. Za X. Wygrałeś. Wygrałeś mąciciela w StatTraku. Czy masz trade link? Oczywiście, że masz. Dobrze, ja sobie potem zapiszę. A tymczasem przechodzę do stronki, jaką jest CSGO Skins. Przypominam, darmowe 2 zł 10 groszy na start, 10% bonusu do doładowania. Co 24 godziny darmowa skrzyneczka, totalnie darmowa. Zobaczcie, pyk. Tylko weryfikuję, czy nie jestem robotem. Ja oczywiście robotem nie jestem. I Cold Fusion. Ej, to jest chyba najlepszy skin, jaki mi poleciał, naprawdę. Nie no, 29 groszy. No i przy wpłacie przynajmniej 10 zł cały czas macie szansę na zgarnięcie któregoś z tych skinków. Cały czas jest szansa. Nie wiem, dlaczego nikt nie wygrał, to jest naprawdę dziwne. Ale spoko, jakby dalej macie szansę. No i co, pootwieramy sobie skrzyneczki. Widzę, że tutaj są jakieś nowiusieńkie. O, zobaczmy, zobaczmy, co tutaj idzie zdobyć. Standardowo na Jester Mode może przelećmy sobie. Albo po prostu otwórzmy. Najpierw zwykła, bez żadnych ulepszeń. I zobaczmy, jak to wygląda. Okej, prawie dwa razy tyle. Teraz na booście. Teraz na booście. No, to chyba nie jest za dobry drop. No, złotóweczka. I teraz na Jester Mode. Teraz na Jester Mode 300 zł jedno otwarcie. A to wygranie jest kosa za dwa koła, ewentualnie rękawiczki. A też za dwa koła, okej. Nie jest to zła opcja. No, słabo wyszło. Jeszcze raz dajmy szansę. No. I widzicie, trzeba było dać szansę. Trzeba było dać szansę. I może jeszcze back to back. Może jeszcze back to back. Zawsze back to back trzeba sprawdzić. No niestety, nie tym razem, nie tym razem. Ale to chyba nie jest takie tanie. No właśnie, dobra, to jeszcze, póki daje. Póki daje. Dobra, daje najlepszy stan. Najlepszy stan, najlepszy stan, najlepszy stan. Dziękuję bardzo. Ej, ta skrzynka jest jakaś niesamowita. Dobra, żartowałem. No i jeszcze na sam koniec dajmy takiego tipa. Nie? Taki napiwek dla tej skrzyneczki, za to, że fajnie dała. Spoko. Nie jestem zły. Nie jestem zły. Nie jestem zły. Sprawdzamy kolejną. Squeaky Case. Najpierw zwykłe otwarcie. O, Snack 9. Snack 9. No, 3/4 wartości skrzynki. Teraz zobaczmy na buście za 25 zł.
Acid Etched, czy jakoś tak? No 2 złote, nie jest to fajne. Aż jeszcze raz spróbuję, nie? Bo coś tu nie gra ewidentnie. Ej, 156x jest na tą M-kę? Kurde. Ej, to jest 6% w sumie. Ale nie leci ona jakoś. 6% jest teraz. Ej, zaciekawiła mnie ta skrzynka. O. Dobra, no niestety nie poleciało. Ale zaciekawiła mnie ta skrzynka. Dobra, zobaczmy na Jester Mode. Jest taki talon za 8 koła do zgarnięcia. 650 zł jedno otwarcie, zobaczmy. Night Wish. Oj, ten Night Wish to chyba nie jest jeszcze w takim stanie. Dobra, dajmy jeszcze jedną szansę. Do 3 razy sztuka, jak to się mówi. Do 3 razy sztuka, czyli jeszcze raz. No średnio, średnio. Średnio. I wy pewnie pomyślicie sobie, że ja się poddam. Nie, ja jeszcze raz otworzę. A mogłem się poddać. Chociaż? O, dobra, zwróciło. W takim razie jeszcze raz. O! Stój, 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 stój. Ile to? 2,5 koła, proszę bardzo. No to jeszcze raz. Coraz wyżej brniemy, coraz wyżej. No prawie, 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 ale to już znaczy, że chyba wystarczy. O, chociaż 350? 350? No i widzicie. Widzicie, trzeba być lojalnym, trzeba być lojalnym wobec skrzynki. I back to back. Poproszę jeszcze jednego. No dobra, już się zapędziłem, ale jeszcze jednego tipa mogę dać. Jeszcze jednego tipa mogę dać. Nie ma problemu. No i to tyle z tej skrzyneczki. Zobaczmy ostatnią, jaka jest nowisieńką. Shore King Case. Co my tu mamy? Tutaj za 9 koła. Ej, szczerze, średnio opłacalna ta skrzynka się wydaje. Tam za 650 mogłem zgarnąć za 8 koła kosę. No chociaż te przedmioty pewnie są droższe. No tak. Tu mam 3 drogie przedmioty. Dobra, zobaczymy. A od razu na Jester Mode'a wjechałem, kurde. Ile to? Nawet 2 koła, zobaczmy. Fajnie. Dobra, otwórzmy najpierw zwykłą za 18, żeby przetestować, co tutaj leci. Slalom. CZ-ka. Za 27, kurde, fajnie. I teraz na buście.
No chyba średnio, średnio, średnio. Chociaż nie ma tragedii, jakoś tam zwraca. Dobra, i to była druga. I zobaczmy teraz trzecią. Jest Poseidon, jest Poseidon, moi drodzy. Oby dobry stan, chyba dobry. Jest dobry Poseidon i back to back, back to back. Ej, ale dzisiaj potężny profit. Fajne te skrzynki, fajne te skrzynki. Podobają mi się naprawdę. Naprawdę mi się podobają. No i ostatnie otwarcie. Jeżeli nic nie wyleci, to uciekam stąd. No, ucieczka, ucieczka. Sun in Leo. Ty, a AWP Sun in Leo to z niej się nie robiło jakiegoś fajnego kontraktu? Coś mi świta, coś mi świta. Coś mi świta. Możemy tutaj tą procentóweczkę standardowo spróbować. Może akurat poleci na 4%. Wiecie bardzo dobrze, że ja lubię te procentówki. No, jeszcze jedną. Tak dla sportu. No, nie będzie niestety. A szkoda, szkoda. Ej, a może to jest pora? Może to jest pora na Dragon Lora? Spróbować, co? Jedno otwarcie 5500 zł. Dobra. Stój, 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 stój. Ej, to chyba znak, żeby jeszcze raz. Nie, dobra, bez przesady, bez przesady, Mateusz, bez przesady. Uspokój się, uspokój się. Może coś z klasycznych skrzynek byśmy otworzyli. Hydra Case? Co tutaj dropi? Rękawiczki. O kurde, 340 koła te rękawiczki kosztują? What the fuck? A na Jester Mode? O cholera, ty. Dobra, ja na to poluję, ja na to poluję. Dawaj mi je. Aj, bo to cztery koła jedno otwarcie. Dobra, jeszcze raz można. Dobra, to chyba <laughs> jednak nie oddało. A są te nowe skrzynki. O! Squeaky Case, który. O, Shorking Case. Albo nie, Squeakiego. Squeakiego 6 razy na Jester Mode, na dwie osoby i Underdog, bo wyczuwam Underdoga, wyczuwam Underdoga. To już będzie ostatnia batelka, pierwsza i ostatnia. Niech będzie bot Emily.
Zobaczmy, zobaczmy, co tutaj poleci. Mam nadzieję, że wygram. Szczerze, niech on dropnie tego talona. Nie ja, nie ja, nie ja. Okej, jest już w miarę okej. Tylko ja nie chcę tego talona, nie chcę tego talona. Znaczy nie chcę go wygrać. Zgarnąć go chcę. Oj, on się blisko trzyma tutaj. On się bliziutko tutaj trzyma. Niebezpiecznie, niebezpiecznie. O cholera. Oj, to chyba jest skrzynka, która przyświadczy o wszystkim. Dobra, mam to, mam to. Troszeczkę na minus, ale jest ok. Nowe, fajne skrzynki. Polecam. Przypominam, 2 zł 10 groszy na start, 10% bonusu do doładowania. I zostawiając komentarz, macie szansę wygrać AWP, dwoistość i lajka oczywiście. Prosto z fabryki, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, widzimy się pojutrze. Oh.